Witam, witam, serdecznie Stasiek Staśkowski. Dzisiaj sobie zrobimy quiz flagi państw z najwyższym procentem żółci. A jak tam łapkę w subskrypcji, a jeżeli już subskrybujecie, powiedzcie swoim znajomym, żeby też zasubskrybowali, ponieważ w tym roku wbijamy 100 subów. No, a my lecimy. Okej, to jest Brunei, to jest Watykan, to jest Ukraina, to jest Kolumbia, to jest Ekwador, to jest Hiszpania, to jest... Obok jest na pewno Butan. Ale to coś z Karaibów jest. Grenada? Nie, to co tam jest? A to nie jest Saint Vincent i tak, Saint Vincent i Grenadyny. Dzisiaj udało się zrobić 100%, więc dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!